Właśnie przygotowaliśmy sobie balonika do tego. Monika już zadowolona, szczęśliwa, uwaga, trzy. Sztachnęła się, sztachnęła się.
O jest. Ale fajnie.
Daj mi trochę.
Oj.
Moja, moja.
Cześć, ja normalnie mówię.
Jeszcze raz, <laughs> bardziej.
I co? Normalnie mówię.
Monika uważa, że <laughs> normalnie mówi.
A weź mi nagraj.
No i Monika myśli, że wszystko jest okej, a nie jest okej z nią wszystko, no. Boże, no, Jezus, jak ja strasznie za tym językiem.
Już się skończyło.
Teraz Natalia.
Nie, ja nie chcę.
Natalia się wykła, wykła, wykruszyła.
A jeszcze Monika.
Już potem nie będzie.
Dupa, skończyło się.